Audi A osiem z dwa tysiące dwunastego roku, napędzane sześciocylindrową, doładowaną jednostką z bezpośrednim wtryskiem paliwa o pojemności trzech litrów i symbolu C T U B. trzysta trzydzieści trzy konie mechaniczne i aż czterysta czterdzieści niutonometrów momentu obrotowego w zakresie od dwóch tysięcy dziewięciuset do czterech tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu obrotów tłumaczy konieczność napędu na cztery koła. Pomimo wagi tysiąca dziewięciuset kilogramów na pusto, producent deklaruje osiągnięcie setki poniżej sześciu sekund, więc żarty się skończyły. Auto jest sprowadzone z U S A, więc choć już nie najmłodsze, wyposażone jest wręcz luksusowo. Skórzane elementy tapicerki bardzo dobrze przetrwały próbę czasu, a reszta zastosowanych materiałów doskonale tworzy w środku atmosferę dogodnego podróżowania. O komfort dba również pneumatyczne zawieszenie, które dopóki działa, jest cennym dodatkiem. Oczywiście, gdy z czasem przestaje, cennym nabytkiem. Ale na razie wszystko wydaje się być ok. Spalania deklarowanego przez producenta auta o takich osiągach nie będę przytaczał, ale generalnie jeżdżąc dynamicznie i nie chcąc się niemile rozczarować, należy je z założenia pomnożyć przez dwa. Najwyżej będziemy mile zaskoczeni. Nie pozostaje więc nic innego, jak zaproponować konwersję na L P G. Do zabudowy użyto komponentów Landirenzo. Reduktor L I dziesięć Turbo Maggiorato został zamontowany w niszy zderzaka po stronie pasażera, pod obudową filtra powietrza. Nie ma lekkiej pracy, ale daje radę. Aby umożliwić wymianę filtra fazy ciekłej, elektrozawór został zamontowany w łatwiej dostępnym miejscu. Sterownik Landirenzo Direct D I sto osiem znalazł miejsce na podszybiu po stronie kierowcy. Zaawansowane funkcje emulacyjne pozwolą utrzymać wtryskiwacze benzyny w kondycji kosztem niewielkiego jej udziału w procesie spalania. Pracę sterownika gazowego musiał wspomóc emulator Lab dwa, aby zapobiec indywidualnym adaptacjom wtryskiwacza benzyny podczas pracy na gazie. Zostało do niego napisane specjalne oprogramowanie dla obsługi tego silnika. Podanie gazu przez igielitowe rurki wymagało delikatnych i precyzyjnych operacji, gdyż łatwo tutaj o błąd i spore koszty. Jak widać, udało się. Listwy wtryskiwaczy Gears osiadły wygodnie w dwóch, trzywtryskowych blokach po obu stronach silnika. Wzajemnie kompensowane i zasilone gazem filtrowanym osobno dla każdej z nich. Czujnik ciśnienia gazu jest zamontowany na kompensacji, co gwarantuje wiarygodny pomiar. Rurki zabezpieczone, pozycjonowane kajdankami z rezerwą długości na poprzeczne ruchy silnika.
Dedykowane wsporniki są zabezpieczone antykorozyjnie. Przełącznik zmiany paliwa znalazł miejsce w okolicy lewej nogi kierowcy. Miejsca pod klapką wlewu paliwa jest na tyle dużo, że bez trudu zmieścił się tam także kompletny zawór tankowania L P G. Ze zbiornikiem natomiast zaczęły się schody. Pod kołem zapasowym znaleźliśmy olbrzymi akumulator. Konieczny był zakup mniejszego i przeniesienie go w niszę po stronie pasażera. Chętnych do zamocowania zbiornika cylindrycznego z góry przestrzegam. Na grodzie bagażnika i kabiny producent umieścił większość sterowników komfortu i bezpieczników, do których musi być przecież dostęp. Zastosowany został zbiornik toroidalny siedemset dwadzieścia na sto osiemdziesiąt o pojemności pięćdziesięciu sześciu litrów. Z uwagi na plastikową podłogę niszy bagażnika konieczne było wykonanie wzmocnienia pod zbiornik. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i śledzenia nas na Facebooku.